Cześć, z tej strony ten. Dzisiaj na naszym serwerze odbył się zlot pojazdów prywatnych. Każdy gracz mógł wpaść swoim pojazdem, który został zaś oceniony pod względem koloru, tuningu itd. Ja, Muscu i Karmel zostaliśmy najlepszą komisją na świecie, która najsprawiedliwiej jak się dało oceniła pojazdy graczy. A jak? To zobaczycie, oglądając do końca.
I got the keys to the city. Wherever you wanna go, baby, stick with me. Don't worry about a thing, 'cause perfectly you fit me. What's up? I think this love bug just bit me. Baby, you know that I'm a legend, legend. Baby, just roll the dice, that lucky 7, 7. Tonight I'ma take you all the way to heaven, heaven. Baby, just stick with me. Got what you need. I'm your VIP. Baby, I'm your VIP. Sex, love, rock and roll. Tonight I'm gonna make you scream. Sex, love, rock and roll. Tonight I'm out of control. Go. Tonight I'm out of control.
Niebo zaczyna się zlewać z ziemią w jeden kształt. Serotonina zapędza mnie bezwiednie w szał. Chcę to zatrzymać i nie chcę nawet, nie wiem jak. Euforia.
Potrzebuję cię jak... Bez tego stałbym się monodramem. Chyba przez to wciąż nie rozumiem, czemu woda nie jest droższa niż diament. Potrzebuję cię jak... <laughs> Bez tego stałbym się hologramem. Choć przenika mnie radość i czytam tak słabo z jej oczu, to wiem, co jest napisane. Moja droga, droga do celu. Czuję się, jakbym przedawkował wielu. Nie jestem tak wysoko już, że chyba zaczyna mi brakować tlenu. Za euforię i wszystko, czego mi brak. Moja miłość ma tylko dwie kalorie jak tik-tak. Kręci mnie to samo co ją, bawi mnie to samo co ją, rusza mnie to samo co ją i płacą za szkło, czuję amon amon.
Zwycięzcą w tym konkursie został Vicek i jego pojazd Sabre. Popatrzcie na ten zderzak na dole. Niby uszkodzenie, a wygląda tak, jakby ten samochód miał uśmiech.
Jan Grenouille. Wiem, czym ta branża pachnie. Mnie nie zamkniesz w etui, populizm, truizm, rap to moja prawda o kłamstwie. Nie będę rozdrabniał się, nie bawmy się w daktyloskopie. Choćbyś miała moc jak Ferrari Rock, to moja dłoń i tak dotknie, dotknie. Blizny nie bolą, życie to uroboros. Tu początek jest końcem, się oddam nastrojom i zanim się ocknę, poszukam winy w Stonehenge.
Niebo zaczyna się zlewać z ziemią w jeden kształt. Serotonina zapędza mnie bezwiednie w szał. Chcę to zatrzymać i nie chcę nawet, nie wiem jak. Nie chcę nawet, nie wiem jak. Niebo zaczyna się zlewać z ziemią w jeden kształt. Serotonina zapędza mnie bezwiednie w szał. Chcę to zatrzymać i nie chcę nawet, nie wiem jak. Euforia.
Chcę ci się śmiać w twarz, już nie obchodzi nas żadna ze spraw, z lat już nie dogoni nas. Euforia, euforia, euforia.
Kolejną rzeczą w tym dzisiejszym zlocie miała być super, super, mega niespodzianka dla graczy. Jednak zanim wyruszyli z starego lot, musieli przejechać przez kolczatkę i właśnie na przebitych oponach jechać za organizatorem i dotrzeć do miejsca niespodzianki.
Serotonina zapędza mnie bezwiednie w szał. Chcę to zatrzymać i nie chcę, nawet nie wiem jak.
I to miała być właśnie ta wielka niespodzianka. Jedyna reakcja, jaka tutaj może być, to...
O kurwa!
Miał być super mega tor do driftu, a co się okazało? No zwykły pusty plac. Coś ta niespodzianka nie wypaliła. I to by było na tyle. Dziękujemy za przybycie na event, dziękujemy za zorganizowanie tego eventu przez Muska oraz dziękujemy budowniczemu TDI za zorganizowanie miejsca, gdzie odbył się zlot. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie, cześć, czołem.
Ja wiem, że takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często. Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo. Mocą dobrych wspomnień znów oddycham, to jest mój dzień, dlatego biorę wolne od życia. Ku chwale spontaniczności łapię chwilę, nie ufając przyszłości. To idealny moment, żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Do wszystkich świata stron wysyłam tę energię. Teraz.